Siemson, dzisiaj miałem zrobić wam kolejną lekcyjkę. Zastanawiam się nawet nad tym, żeby zrobić jakiegoś streama czy coś takiego, ale na streamie to tak wszystko, tu ktoś pyta, tu ktoś coś tam chce ode mnie i tak dalej. A chcę se z wami dzisiaj tak po prostu pogadać na temat bluesa, na temat slide'a, na temat grania na gitarze slajdem i tak dalej. Więc stwierdziłem, że zrobimy taki odcinek, może nawet takie coś, odpowiednik właśnie takiego streama, takiego live'a, tylko że bez live'a, że ja sobie po prostu pogram. Przy okazji tu mam lepszą jakość, tam na tym telefonie to jeszcze jest taki średnią kamerkę mam. Mniejsza o to, od razu wskakujemy po prostu w temat. O czym chcę dzisiaj pogadać? Najważniejsza rzecz właśnie w graniu slajdem jest to, żebyście mocno nie przyciskali. Dzisiaj po prostu pogadamy sobie tak na zasadzie takiej kursowej trochę może, powiem wam, na co zwracać uwagę i tak dalej. Najważniejsza rzecz przy graniu slajdem, już to powtarzałem w odcinkach o slajdzie, ale to, żebyście nie grali mocno, żebyście nie przyciskali. Jak uderzacie, slide, jak macie założony, ma tylko sobie jeździć po strunach. Nie dociskacie. Nie ma być tego metalicznego dźwięku, tylko ma być delikatnie. Rozumiecie, o co chodzi? Druga rzecz, co musicie zwracać uwagę, to jest to, że jak gracie, wibracje. One robią całą robotę. Tutaj jest najważniejsze, tu jest to całe brzmienie. I przy okazji, to co zawsze będę powtarzał, to, że dźwięki macie nie pomiędzy progami, tak jak wy przyciskacie, tylko na progach, bo wy tutaj dojeżdżacie, dźwięk, o jaki wam chodzi, jest na progu. Aha, i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, właśnie, bo czasem jak gram, jak nagrywam odcinki, właśnie się kapnąłem, bo montowałem jeden odcinek ze slajdem, tym fingerstylem, to co mamy ten motyw, i robiłem slajdem i zauważyłem, że czasem mi te struny dzwonią i to nie chodzi o to, że ja mocno przyciskam, tylko w graniu slajdem i w ogóle w graniu na gitarze jest ważne coś takiego, mało się o tym gada, mało ludzi ogólnie na YouTubach o tym rozmawiam, a to jest bardzo istotna sprawa. Akcja strun, to znaczy jak wysoko macie strunę. To jest bardzo ważne, bo tak naprawdę każdy styl, każdy rodzaj grania, jaki was interesuje, narzuca tak naprawdę inną wysokość strun, bo przykładowo gracie, nie wiem, solówki, sweepem, chcecie grać ultra technicznie, ultra szybko i tak dalej, to macie struny, powinniście mieć ustawione jak najniżej progu. W ogóle gryf zeszlifowany pięknie, progi, żeby były równo i wtedy macie obniżone maksymalnie. Ja ostatnio, jak gitara mi wróciła od lutnika, bo mam właśnie tego swojego Les Paula, to nie wiem, czy bym kartkę wsadził między próg a strunę. Po prostu jest taka mała po prostu odległość między struną a progiem, że właśnie tak mówię, nie wiem, czy bym po prostu kartkę wsadził. Wiecie, o co chodzi. A jak gracie właśnie slajdem, to te struny powinny być dużo wyżej. Ja tutaj mam gitarę do takiego standardowego grania akordzikami i tak dalej, żeby nie trzeba było mocno przyciskać, ale żeby było wygodnie. A do bluesa i jeśli gracie slajdem, te struny jednak powinny być trochę wyżej. Przykładowo, gdy gracie na przykład, nie wiem, na gitarach tych pedałowych, hawajskich, to macie motyw, że struny są tak wysoko, żebyście całą rękę byście wsadzili pod te struny, między gryf a struny. Więc tu jest dość ważne, żeby te struny nam po prostu nie dzwoniły, muszą być trochę wyżej. Często właśnie w gitarach dobro macie robione tak, że siodełko jest ono po prostu wyżej, także te struny już od razu są dość wysoko, tylko wtedy gracie więcej slajdem, bo dociskanie jest ciężko jest dociskać. Jeśli trochę używacie techniki, że trochę przyciskacie palcami, trochę gracie slajdem, no to wtedy to musicie wyważyć. Jednak bardzo ważne jest to, żeby te struny jednak były trochę wyżej, nie mogą nam tak dzwonić. I tym się nie przejmujcie, że ja po prostu czasem właśnie gdzieś tam słychać to dzwonienie w lekcjach, bo to chodzi o to po prostu, że ja na razie nie mam żadnej gitary, która będzie stricte pod granie slajdem. Ogarnę takie coś, bo już mam taką gitarę na oku, ale to jeszcze mi chwilę zejdzie. Dlatego teraz czekam z takim konkretnym kursem, bo wtedy zrobię kurs i zrobię takiego cacanego po prostu kursa, że normalnie będzie bailando po prostu. Tylko muszę wcześniej sobie po prostu gitarę ogarnąć. Jeszcze tak na szybko dwie rzeczy. Jeśli gracie slajdem, przykładowo mamy slajda tutaj, to nie kładziecie samego slajda i jeździcie nim tutaj po strunach, tylko starajcie się te dwa palce, w przypadku jak ten, kłaść na struny, jeśli tutaj macie slajda, te trzy palce, bo wtedy macie większą kontrolę nad dźwiękami. Te dźwięki są czystsze, wiecie, o co chodzi. Ładniej ta gitara wtedy brzmi. Tak to jest to takie rozleciałe. A tak? Wiecie, o co chodzi. I ładniej po prostu gitara brzmi. I druga rzecz od razu. Co to miało być drugą rzeczą? I co? To dzisiaj tak chciałem właśnie wam po prostu o tym powiedzieć, żebyście zwrócili uwagę. Tutaj w tej gitarze, którą miałam teraz, mam tak akcję strun ustawioną, że jak wkładam teraz listek, listek jest 0,70 mm, to tak ze dwa jeszcze bym zmieścił. Więc to jest taki no, dla akustyka takie spoko. A tak jak wam mówię, jeśli będziecie po prostu grali tym, pobawcie się po prostu z akcją strun, pobawcie się po prostu z wysokością tych strun, jak one będą wyglądały.
No i chyba to tyle. Dzisiaj chciałem bardziej wam po prostu o tym powiedzieć, żebyście po prostu zwracali uwagę, a to jest naprawdę jedna z ważniejszych rzeczy, na jakie powinniście po prostu zwracać uwagę. No i tamto, co tam wam przedtem powiedziałem, to też jest ważne, w ogóle wszystko jest ważne, kurde, żebyście ino pilnowali tego i żebyście grali, to jest najważniejsze. Na razie trzymajcie się, miłego dnia.